Prezydent U S A odwiedzi Koreę Południową i Japonię. Biały Dom podał termin U S A. Joe Biden odwiedzi w końcu maja Koreę Południową i Japonię. Prezydent U S A Joe Biden odwiedzi w dniach dwudziestego do dwudziestego czwartego maja Koreę Południową i Japonię. Przeprowadzi tam rozmowy z przywódcami tych krajów, poinformował w środę Biały Dom. Jak oświadczyła rzeczniczka Białego Domu Jen Psaki, prezydent w dniach od dwudziestego do dwudziestego czwartego maja odwiedzi Republikę Korei i Japonię, aby pogłębić związki między naszymi rządami, gospodarkami i narodami, oraz potwierdzić niewzruszone zaangażowanie Stanów Zjednoczonych na rzecz wolnego i otwartego regionu Azji i Pacyfiku. Wizyta w Seulu w dniach dwudziestego do dwudziestego drugiego maja będzie okazją do spotkania Bidena z niedawno wybranym prezydentem tego kraju Yoon Suk-yeolem. Podczas pobytu w Tokio ma dojść ponadto do spotkania prezydenta U S A z czołowymi politykami Australii i Indii. Psaki dodała, że tematy rozmów będą dotyczyć kwestii bezpieczeństwa i współpracy regionalnej.